Man, something tells me I'm never gonna own one of those now.
Coś mi mówi, że to się nie uda. Co?
Blue convertible just drove by.
Przejeżdża niebieski kabriolet.
Oh! Whoa! Man. I'd trade Trisha straight up for one night with her.
Oddałbym Triszę za jedną noc z nią.
You're right, Mr. Lindenauer.
Racja, jest sexy.
She's hot.
What a charmer this guy is.
Co za czarodziej.
Vettamani or Axon?
Vettamani czy Anton?
Okay.
Wchodzę.
I'm going in.
Hey. Good luck.
Powodzenia.
Just what I need, a fresh sucker.
Tego potrzebuję, nowego frajera.
If he bleeds green, I can climb back into the black.
Jeśli to żółtodziób, będzie mój.
Looks uptight. Well, what are you gonna do?
Sztywniak.
Huh? Beggars can't be choosers.
Co robić? Nie można przebierać.
Ian Vettamani, you have made the right decision coming to Tollett and Brock.
Jan Vettamani. Dobrze, że pan tu przyszedł.
Come on in.
Chodźmy.
Actually, you're lucky, Dr.
Ma pan szczęście.
Thompson.
Zwykle nie wciskam nikogo w ostatniej chwili, ale mam anulowanie.
Normally, I wouldn't be able to squeeze someone in at the last minute, but I just happen to have a cancellation, so I...
Panie Vettamani, nie chcę inwestować.
Mr. Vettamani, I'm not here to make an investment. You've been randomly chosen to be part of an experiment on stress in the workplace.
Został pan losowo wybrany do badania stresu w miejscu pracy.
Excuse me?
Słucham?
You will be paid if you choose to participate.
Zapłacimy panu za udział.
Now, I want you to move farther into the future, slowly, just a few minutes at a time.
Proszę ruszyć w przyszłość. Powoli, o kilka minut.
What's happening?
Co się dzieje?
I'm being arrested.
Jestem aresztowany.
What?
I knew it.
Za co?
They'd catch me.
Wiedziałem, że mnie złapią. Skuli mnie.
They're handcuffing me.
Donner Axon here. Lindenauer is saying that Vettamani's going to be arrested in approximately 10 minutes.
Lindenauer mówi, że za 10 minut aresztują Vettamaniego.
Connor gets in the way. He could change everything. Gotta warn him.
Jest tam. Connor może wszystko zmienić.
I think that's a good idea.
Ostrzegę go.
Long-term projection is really, to say the least, quite stable.
Dobry pomysł. Prognozy długoterminowe są...
Excuse me.
Przepraszam.
Dr. Thompson here. I see.
Rozumiem.
Okay. Yeah, I see. Yep. All right, sorry. Something really important's come up.
To ważne. Jeszcze porozmawiamy.
Get back to this another time.
When?
Kiedy?
I'll get back to you.
Wrócę tu. Ile zapłacicie za ten eksperyment?
How much are you going to pay me for that experiment thing?
Thanks for your time.
Dziękuję, odezwę się.
I'll be in touch.
You know, this deal closes this afternoon.
Transakcja kończy się po południu.
You're going to miss out. You know, you could just write me a check and I can get the whole thing started today.
Może pan wypisać czek i zaczniemy.
I'll give you a call.
Zadzwonię.
Well, thanks for coming in, and don't forget to call.
Dziękuję. Proszę zadzwonić. Doktorze Sztywny.
Can I help you?
Słucham?
Hi.
Jest pan Vettamani?
Certainly.
Tak.
After they handcuff you, what's happening?
Co się dzieje?
Leading me out through the office.
Wyprowadzają mnie z biura.
It's humiliating.
Upokarzające.
Everyone's staring.
Wszyscy się gapią.
Really gotta look at these stock options, Charlie.
I'm running down the stairs.
Zbiegam po schodach.
What do you mean?
Jak to?
Those two guys at reception, they were cops, I know.
Tych dwóch w recepcji to gliny.
They're around earlier asking questions.
Byli tu wcześniej i pytali. Przyszli po mnie.
They're after me.
I thought they handcuffed you and were leading you out.
Przecież skuli cię i wyprowadzali.
No, that never happened.
Tego nie było.
I saw them coming.
Widziałem, jak szli.
I'm getting away.
Uciekłem. Chyba ich zgubiłem.
I think I lost them.
I was afraid of something like this.
Obawiałem się tego.
Connor, the experiment we planned never involved helping Vettamani escape from the police.
Eksperyment nie zakładał pomocy w ucieczce.
Well, we didn't actually help him escape.
Nie pomogliśmy mu.
No, but if I hadn't left Vettamani's office as the police were arriving, he never would have seen them coming.
Gdybym nie opuścił biura, kiedy przyszli, nie zobaczyłby ich.
But now, according to Lindenauer's memories, Vettamani is no longer caught by the police in the future.
Według wspomnień Lindenauera policja nie złapała Vetamaniego.
Did the change in Vettamani's life have any ripple effect on Lindenauer?
Zmiana w życiu Vetamaniego wpływa na Lindenauera?
Are you suggesting that they could be linked karmically?
Sugerujesz, że łączy ich karma, jak życie jednego
That somehow Vettamani's life could change Lindenauer's?
I'm just considering all the possibilities.
na drugie? Rozważam możliwość.
I interviewed Lindenauer extensively after the session.
Gabinet Dressler opuścił ten sam mężczyzna, który wszedł.
As far as I can tell, he left Dressler's office the same man that went in. Well, as far as we know, the arrest in Chicago never happened.
O ile wiem, aresztowania w Chicago nie było.
The hell have you done to me?
Co mi zrobiliście?
What are you doing?
Co robisz?
I'm gonna kill you both for screwing up my life.
Zabiję was za spieprzenie mi życia.
What the hell are you really doing in your little sessions?
Co robiliście podczas sesji?
Garth, what happened to you?
Co się stało?
Annie left me.
Eni mnie zostawiła. Dlaczego?
She saw me for what I really am.
Zobaczyła, jaki naprawdę jestem.
And she was right.
Miała rację. Jestem ofermą, zawsze byłem.
I'm a loser. And I always have been.
No, you're not.
Nie jesteś, nie?
Not, huh? 2 hours after Annie walked out on me, I got laid off.
2 godziny po odejściu Eni zwolnili mnie. Jednego dnia całe życie legło w gruzach.
And one day, what little life I had completely fallen apart.
There are too many coincidences.
Zbyt wiele zbiegów okoliczności.
The changes in Lindenauer's life must be affected by the change that we made in Vettamani's life.
Zmiany w życiu Lindenauera muszą być wynikiem zmian dokonanych w życiu Vetamaniego.
Are you saying because he never gets arrested and atones for his crimes, Lindenauer suffers the consequences?
Nie został aresztowany, nie odpokutował za winy, a Lindenauer ponosi konsekwencje?
Exactly.
If there is some karmic connection between the two, then why wouldn't the changes in Lindenauer's life be retroactive?
Jeśli istnieje związek karmy między nimi, dlaczego zmiany w życiu Lindenauera działają wstecz?
What do you mean?
Co to znaczy?
I mean, once Lindenauer's past life was altered, then his entire life should have changed right from the day he was born.
Kiedy przeszłość Lindenauera uległa zmianie, zmienić powinno się całe jego życie od narodzin. A wygląda, że zmieniło się od wczoraj.
It just seems to have taken a downward turn since yesterday.
A jeśli przeszłość nie może ulec zmianie?
What if the past is written in stone and can't be changed?
Well, Lindenauer remembers Vettamani's future changing.
Lindenauer pamięta zmiany przyszłości Vetamaniego.
Yes, but perhaps the future can change because it hasn't actually happened yet.
Przyszłość można zmienić, bo to się jeszcze nie stało.
Well, how is it that Lindenauer can see the future through the eyes of Vettamani if that future hasn't happened yet?
Dlaczego Lindenauer widzi przyszłość oczami Vetamaniego, skoro jeszcze jej nie ma?
Well, maybe Lindenauer can't see the future.
Może Lindenauer nie widzi przyszłości, a może widzi.
Maybe he sees a future.
To, co widzi, zmienia się. Widzi możliwości, przeczucia, jakby przewidywał życie Vetamaniego.
What he sees can be altered. He sees possibilities, premonitions. It's like he has a clairvoyance specific to Vettamani's life.
Ciekawa teoria.
It's an interesting theory.
So we can all agree that Vettamani's life seems to directly affect Lindenauer's, right?
Zgadzamy się, że życie Vetamaniego wpływa na życie Lindenauera? To pasuje do relacji zgodnych z głównym aspektem reinkarnacji.
That also sounds like a relationship consistent with certain aspects of reincarnation.
If that is the case, then how is it possible that they could both be living at the same time?
Jeśli to przypadek, jak to możliwe, że obaj żyją w tym samym czasie?
I want this investigation shut down.
Zakończcie dochodzenie.
I can't do that.
Nie mogę. Nie wykonasz rozkazu?
You defy direct order?
We may have significantly altered a man's life.
Możemy znacznie zmienić życie ludzi.
However unintentional it was, I think we have a responsibility to try to fix the situation.
Jeśli było to niezamierzone, możemy zmienić sytuację.
Downward turn in Lindenauer's life could be coincidental.
Zmiana życia Lindenauera może być przypadkowa.
It's possible.
Możliwe.
There's too much at stake.
Jest wiele do stracenia, wiele niewiadomych.
Too many unanswered questions. I strongly recommend not closing the investigation now.
Zalecam kontynuować dochodzenie.
I'll give you 24 hours.
Masz 24 godziny.
Bring Lindenauer into the loop, explain everything to him. If he's willing to take the risks, you may proceed.
Wyjaśnijcie wszystko Lindenauerowi. Jeśli zgodzi się zaryzykować, możesz działać, ale ostrożnie.
Careful.
I assure you we'll do our best to consider every potential outcome and take every possible precaution.
Zrobimy wszystko, aby ograniczyć zagrożenia i zabezpieczyć wszystko.
We'll be watching you carefully.
Dopilnujemy tego.
Let me see if I get this straight.
Zobaczmy, czy rozumiem.
This Vedamani guy is my past life, but he's actually alive right now.
Ten Vetamani to moja przeszłość, ale żyje teraz?
That's right.
Tak.
Now, how's that possible?
Jak to możliwe?
We don't know.
Nie wiemy.
But you think that what happens to him can change my life?
I to, co mu się stało, zmieniło moje życie?
Do you know what karma is?
Wiesz, co to karma?
If you can catch Vedamani and make him go to jail like you did before, then Annie will come back to me and I'll get my job back.
Jeśli złapiecie Vetamaniego i wsadzicie go do więzienia jak poprzednio, to Eni wróci do mnie i odzyskam pracę?
It might not be quite so cut and dried.
To nie takie proste.
We're not sure what'll happen, but you may be able to help us catch Vedamani.
Nie mamy pewności. Ale pomożesz złapać Vetamaniego.
He is a wanted criminal.
To kryminalista.
It's pretty wacky stuff.
To wariactwo.
Hell, what have I got to lose, right?
Ale nic nie tracę.
At the bank, opening the safety deposit box, bonds, and jewelry.
Jestem w banku. Otwieram pudło. Obligacje i biżuteria. Wszystko, co mamy.
The last of everything we've got. Trisha's gonna go ballistic.
Trisha powinna się zabić.
I wish I could see the look on her face.
Chciałbym zobaczyć jej minę.
Alpha team to base, we're ready to move.
Jesteśmy gotowi.
Base over. You're right about Vedamani.
Miałeś rację.
He's laying low.
Pogrążył się. Idzie do First National Bank.
He's on his way to the First National Bank. And according to Lindenauer, he's gonna empty out the contents of a safety deposit box.
Lindenauer mówi, że chce opróżnić skrytkę depozytową.
Where's Vedamani going to be in 15 minutes?
Gdzie będzie za 15 minut?
Garth, let's move ahead a little bit.
Gart, trochę naprzód.
It's been a few minutes since you emptied the deposit box.
Kilka minut po opróżnieniu skrytki. Gdzie jesteś?
Where are you?
In the parking garage.
Na parkingu.
Getting into my car.
Wkładam do wozu.
I can't believe it.
Nie wierzę.
I actually think I'm gonna make it.
Teraz myślę, że to zrobię.
What level are you on?
Który to poziom?
4.
Czwarty.
Ian Vedamani, step out of the car.
Ian Vetamani, wysiądź z wozu.
We'd like to speak with you for a moment.
Chcemy porozmawiać.
Get out of the car.
Z wozu.
Investigator down.
Ranny śledczy.
Unit 1, we need an ambulance stat.
Wezwijcie karetkę, mamy rannego.
I didn't mean to hurt her.
Nie chciałem jej zranić.
Is she okay?
Co jej jest?
She's dead.
Nie żyje.
I didn't mean to hurt her.
Nie chciałem jej zranić.
Is she okay?
Przepraszam.
Sorry. Sorry, I didn't mean it.
Doyle, mamy problem.
Doyle, we have a problem here. Doyle, do you copy?
Słyszysz?
Axa? You're breaking up. Stand by.
Rozłącz się. Czekaj.